Tak, widzowie, dzisiaj tak będzie brzmiała cała historia.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Nie jesteście na to gotowi, widzowie. Naprawdę. Do tego nie da się przygotować. Dziś będzie tak straszny odcinek, że tego jeszcze nie grali. To będzie najgorsze. Po prostu najgorsze. Nic tego nie Nic nie będę wam więcej mówił. Nie będę. Trzymajcie się mocno, zapnijcie pasy, bo zapraszam was na odcinek. Nawet tego odcinka nie można. Na to coś was zapraszam. Zobaczmy, co za potwór się kryje za tymi drzwiami.
Cześć przyjaciele.
O kurwa, będzie ciężko.
Cześć przyjaciele.
Cześć cwelu.
Jak wielu z was oglądających to wideo rzeczywiście zagadało do swojego crusha,
Nic nie zrozumiałem. Ja wam może oddam mój mikrofon, co? Chcecie?
ja przez wiele lat podkochiwałem się w jednej dziewczynie, zanim zgodziła się na randkę ze mną.
Chłop ją zabił w pierwszych 10 sekundach filmu, tym samym powodując, że ten film nie zarobi.
A wszystko to stało się naprawdę w niespodziewany i losowy sposób.
Czyli jednak pieniążki będą, bo trafił w ścianę obok. Całe szczęście, było blisko.
Jestem Eryk i mam 17 lat.
Totalnie mnie to nie interesuje. Totalnie.
Razem z rodziną przeprowadziliśmy się do naszego obecnego mieszkania rok temu. Pierwszy dzień naszej przeprowadzki był również dniem, w którym po raz pierwszy zobaczyłem Lucy.
I dniem, w którym niestety ta historia się zaczęła. A mogła być taka piękna niedziela.
Zrobiła na mnie naprawdę dobre pierwsze wrażenie.
To przez ten duży biust.
Lucy jest w moim wieku, mieszka z rodziną na 14 piętrze, a ja na 7.
Biedaku, mieszkasz o 7 pięter niżej. Nie masz u niej szans.
Wygląda na dziewczynę, która jest rozpieszczana przez rodziców.
A ty wyglądasz na takiego, który jest zostawiony przez rodziców.
Nasze pierwsze spotkanie było jedyną okazją, by zobaczyć ją z uśmiechem na twarzy. Chciała wyglądać na miłą przed moimi rodzicami. Od tego czasu zawsze, gdy ją spotykałem, w windzie,
Ale jak zaakcentował, żebyśmy wszyscy wiedzieli, że na pewno to coś to jest k***a winda.
nasze rozmowy zazwyczaj rozpoczynały się od mojego radosnego powitania, na co ona odpowiadała ciszą i gapiła się w telefon.
To walisz jej bombę na twarz, zabierasz telefon, wybiegasz szybko na schody, zrzucasz na parter z 7. piętra i s**alasz i wszyscy są szczęśliwi.
Za wszelką cenę chciałem jednak z nią porozmawiać, więc zacząłem mówić o naszym pierwszym spotkaniu.
Już się bałem, że zacznie mówić, jakby wyglądał ich pierwszy raz. Na szczęście tego nie zrobił. Ale skąd wiemy, czy tak dalej nie będzie? Jakby po historiach można się spodziewać wszystkiego.
Jednak ona kompletnie mnie ignorowała.
O! To jest dosłownie kopia mojej twarzy w momencie, gdy oglądam prawdziwe historie. Zwłaszcza k***a tą.
Mimo to wyglądała tak pięknie, że byłem kompletnie oszołomiony.
Wygląda jak zawsze, a to znaczy, że się nie przebiera i nie myje.
Pewnego razu tak wkurzyła ją rozmowa ze mną, że na parterze wybiegła z windy prosto do ochrony,
Na chuj do niej gadasz w ogóle?
by donieść, że ją prześladuję.
W sumie to ma trochę racji. Ja się nie zdziwię, jeżeli się okaże, że ty tą windą jeździsz tylko góra-dół, non stop przez cały dzień, tylko po to, żeby ją spotkać i do niej pogadać. Chuj nie odpowiada. Będę ci do ucha przez cały dzień.
Gdy tylko poszła dalej, ochroniarz zaczął mnie przesłuchiwać, a rodzice nakrzyczeli na mnie za przeszkadzanie sąsiadom.
Czemu on klęka? Czemu rodzice są niebiescy? Czemu lektor gada do mikrofonu z telefonu sprzed 10 lat? Przed 20! Do mikrofonu! On gada do ziemniaka! To jest tyle błędów, kto to wypuścił do internetu?
Byłem zły i smutny przez to, że źle odebrała moją serdeczność.
Dziewczyna ignoruje cię od tygodnia. Ty dzień w dzień jeździsz z tą windą, cały czas do niej mówisz. Jak miała to inaczej odebrać? Trułeś jej dupsko.
Od tego czasu, mimo że nie miałem wystarczająco odwagi, by podejść do Lucy, obserwowałem ją.
I ty dalej uważasz, że jej nie prześladujesz, tak?
Czasem mijaliśmy się w przestrzeni publicznej budynku, na przykład na basenie. Czasem mijaliśmy się w przestrzeni publicznej budynku.
Mijaliście, czy po prostu ją śledziłeś?
Zazwyczaj widziałem ją szczęśliwą i roześmianą w towarzystwie przystojnego chłopaka. Zauważyłem, że trzymają się za ręce, musieli więc być parą.
A może to jej stary?
Cały ten czas lubiłem Lucy, ale byłem smutny do zeszłego tygodnia. Było słoneczne popołudnie. Właśnie wychodziłem, by pograć w krykieta. Czekałem na windę, gdy nagle usłyszałem dziwne odgłosy. Gdy nagle usłyszałem dziwne odgłosy
Wszyscy wiemy, co to oznacza. Przystojny kolega odwiedził Lucy.
i krzyki z jej wnętrza.
Z wnętrza windy, czy z wnętrza Lucy?
Gdy drzwi otworzyły się na siódmym piętrze, spanikowałem, widząc wystraszoną twarz Lucy, przygwożdżonej do ściany przez znajomo wyglądającego mężczyznę.
Czyli wszystko, o czym myślałem, się potwierdza.
Gdy odwrócił się w moją stronę, okazało się, że był to jej chłopak.
Stary.
Miał czerwone oczy i wyglądał na dzikiego.
Opętało syna.
Ogólnie jestem dość nieśmiały, ale szybko dałem sobie do zrozumienia, że jest to nagły wypadek. Gdy drzwi do windy prawie się zamknęły, wsadziłem w nie w nogę i wszedłem do jej środka pewnym krokiem.
A potem dostałeś na i koniec historii. We are number one. Hej!
Krzyknąłem do niego: wypuść ją, albo pożałujesz!
Wiecie, co było dalej? Nie pożałował.
Zaraz potem usłyszałem, jak zamknęły się za mną drzwi do windy. Chłopak natychmiastowo złapał mnie za fraki i przycisnął do ściany windy. Lucy desperacko podbiegła do niego, by go zatrzymać, ale była na to zbyt słaba.
Ciota!
W momencie, gdy zobaczyłem, jak dostała z łokcia od chłopaka, dostałem nagłego przepływu energii i zebrałem się w sobie, by kopnąć go w krocze. Gdy upadł, kopnąłem go jeszcze kilka razy w żebra.
On go tam chce zamordować. Ten odcinek nie ma prawa mieć zielonego dolarka.
Gdy zostałem z Lucy, nacisnąłem przycisk, by jechać na parter i natychmiast zawiadomić ochronę. Lucy ciągle płakała, załkanym głosem powiedziała, że to był jej chłopak i próbował pocałować ją w windzie, gdy ona tego nie chciała.
Złoczyńca!
Zastanawiałem się, dlaczego są razem, skoro się nie całują. Zanim zdążyłem cokolwiek powiedzieć, usłyszałem skrzeczenie. Światła po chwili się wyłączyły. Nastała cisza.
Cisza? Tak nie może być. To teraz wszyscy razem. Wino, wino, wypij do dna. Słodkie wino każdy zna.
Zacząłem więc walić w drzwi windy, próbując wezwać pomoc. Nie wiedzieliśmy nawet, na którym piętrze utknęliśmy.
Wino, wino pomoże ci.
Wina, wina, nalej mi. Oglądamy dalej, tak.
Lucy płakała ze strachu, a ja przypomniałem sobie o tym, co kiedyś tata powiedział mi o byciu zablokowanym w windzie.
Kiedyś jak byłem mały, to tata powiedział mi, co zrobić, jak jest się zablokowanym w windzie. Śmiesznie, bo zapomniałem.
Potem zacząłem wciskać przycisk alarmowy, licząc, że ktoś przybędzie, by nas uratować. Nie byłem jednak pewny, czy ktokolwiek przybędzie, ze względu na kompletny brak prądu. Niestety w windzie nie ma również zasięgu, by móc zadzwonić po pomoc.
Ja kiedyś miałem taką sytuację, że stwierdziłem, że genialnym pomysłem będzie poskakać w windzie, kiedy jechała do góry. I ja w niej byłem. No i się zatrzymała i utknąłem o 3:00 w nocy w środku windy. Sam. Na***any. Trzy dupy. Generalnie się śmiałem z całej sytuacji, ale po chwili stwierdziłem, że no trochę słabo, nie? Bo jakby jestem sam w windzie, totalnie pijany i z 3:00 w nocy. Ale wyjąłem telefon i widzę, że normalnie zasięg mam, więc zadzwoniłem do pana od windy jakiegoś. Wpisałem w internecie pomoc windy, znalazłem, tak? I on mi powiedział, jak otworzyć windę i wyjść. I to zrobiłem, wyszedłem, wróciłem do domu i poszedłem na spać.
Zacząłem więc próbować otworzyć drzwi moją paletką do krykieta lub chociaż zrobić małą szczelinę, aby nie umrzeć z braku tlenu. Byliśmy uwięzieni przez około 30 minut.
Imagine, 30 minut śpiewania wino, wino, wypij.
Gdy w końcu udało mi się zrobić szczelinę. Nie było żadnych oznak nadejścia pomocy.
Jeżeli zrobiłeś szczelinę jebaną drewnianą paletką, to gdzie leży problem, żeby rękoma to otworzyć?
Lucy była nadal przerażona, zwłaszcza przez to, co stało się między nią a jej chłopakiem. Zacząłem więc znowu ją uspokajać.
Z paletką to zaśnij nie będzie o tym myśleć.
Może porozmawiamy, to odwróci moją uwagę od całej tej sytuacji.
A może nie?
Czuła się bardzo niekomfortowo rozmawiając z innymi chłopcami, zwłaszcza że miała chłopaka. Po dłuższej rozmowie dowiedziałem się, że rodzina Lucy jest bardzo religijna. To właśnie dlatego Lucy chodziła z tym chłopakiem od wielu miesięcy, ale nie przeszli dalej niż trzymanie się za jego ręce.
Ja wiem już od Nike, że nie można uprawiać seksu przed ślubem, ale całować się też nie można. Co można robić przed ślubem? Czy przed ślubem można wziąć ślub?
Tego dnia spotkali się, by razem się pouczyć w mieszkaniu Lucy. W momencie, gdy jej rodzice wyszli na zakupy, chłopak zaczął przystawiać się do Lucy.
A jaki szczęśliwy!
Pomyślałem, że Lucy jest jakaś dziwna, ale też godna pożałowania. Gdybym to był ja, respektowałbym twoją wolę, Lucy.
Pierdolisz.
W zasadzie to polubiłem cię po naszym pierwszym spotkaniu na korytarzu.
No wcale się nie dało domyślić.
Myślałem wtedy, że jesteś urocza i śliczna.
A teraz myślę, że głupia i brzydka. Sorry, szybko zmieniam zdanie.
Lucy uśmiechnęła się do mnie nieśmiało, słysząc moje komplementy.
Aż jej cycki z podniecenia urosły.
Spojrzeliśmy na siebie przez światło latarki, zbliżyliśmy do siebie twarze. To był prawie pocałunek.
Przepraszam, ale chce mi się śmiać.
Nie mogłem się powstrzymać. W tym momencie wróciło światło, a winda zaczęła jechać w dół. Lucy wstała, poprawiając swoje ubrania.
Już poprawiając ubranie? Hola, hola, kolego, nie minęła sekunda, jesteś trochę za szybki.
Okazało się, że przez jakieś problemy techniczne cały budynek nie miał prądu.
Cały budynek nie miał prąd. Polska trudny język.
Czekał na nas sztab ochroniarzy, by sprawdzić, czy nic nam się nie stało. W końcu byliśmy uwięzieni przez ponad godzinę.
Czemu oni ich przeszukują?
Ochroniarz pochwalił mnie również za to, jak szybko zareagowałem, robiąc szczelinę w drzwiach, abyśmy się nie udusili.
Bibletku, a mogą być takie piękne zakończenie.
Zauważyłem, że Lucy uśmiecha się dumnie, przez co się zaczerwieniłem. Dzięki za uratowanie mnie dwa razy. Jesteś taki dzielny i błyskotliwy.
I brzmisz, jakbyś trzymał łeb w pralce.
Może umówimy się kiedyś na randkę? Powiedziała. Moje serce biło, jakby miało wybuchnąć.
Lepsze byłoby stwierdzenie, jakbyś powiedział, że twoje serce biło jak Floyd Mayweather. Bo nie chcę nic mówić, ale bomba nie bije, bomba wybucha.
Może w niedzielę o 17 w Starbucksie? W Starbucksie?
To się umawia w Starbucksie.
Super! Nie mogę już się doczekać. Lucy odwróciła się i poszła w swoją stronę. I to właśnie historia o tym, jak umówiłem się na randkę z moją crush w windzie.
Szkoda, że ta winda nie spadła na dół i nie zrobiła crash.
Może nie tak romantyczna jak innych, ale nadal ma satysfakcjonujący wynik.
No, wynik jest prosty. Jak widzisz, że ktoś próbuje pocałować dziewczynę, to walisz mu łokcia, kopa w jaja i wtedy dziewczyna jest twoja. Odkryliśmy, widzę, sposób na poderwanie każdej dziewczyny na planecie.
To już koniec historii. To już koniec historii.
Co tu się stało? Ja mam dwa pytania. Po pierwsze, czemu gościu nagle lepiej brzmi? Jak jest outro? A po drugie, czemu to outro jest p***bane od Naruciaka?
Jeżeli film Ci się spodobał, to zostaw subskrypcję oraz lajka na kanale.
Jeżeli ktokolwiek po ich filmie zostawił u nich suba na kanale, to jest chory psychicznie i powinien jak najszybciej się leczyć. To było straszne przeżycie. Historia bez sensu, bez ładu i składu i bez dobrego mikrofonu. Moje filmy sprzed 10 lat tak źle nie brzmiały na YouTubie. Mamy 2K21. Nieważne, ważne, że przebrnęliśmy, żyjemy, przynajmniej ja. Stoję tutaj przed wami, przed niektórymi, bo nie wiem, czy przed wszystkimi. Ważne, żebyśmy byli szczęśliwi. Żyjmy szczęśliwie, widzowie. I czekajmy na kolejną środę, kolejny odcinek, potem piątek, środa, niedziela. Już mi się miesza w głowie od tej historii. Także do zobaczenia, moi mili. Trzymajcie się na razie i po!